Witam wszystkich widzów Telewizji Narodowej. Jesteśmy właśnie w trakcie robienia nagrobku dla pana Bronisława Geremka. No i zgodnie z tradycją właśnie taką renesansową i poetów późniejszych, zawsze pisano taki wierszyk jakiś na nagrobku. Mamy tutaj takie propozycje. Bronka już tu nie ma, zabił się niecnota. Płaczą po nim Żydzi i inna hołota.
Oni niestety mają tradycje, jak widać, parafaszystowskie.
Oni być może są też chorzy psychicznie, to nie ulega wątpliwości. Mają tak uproszczony czasami system, obraz świata, że wskazywać to może na pewne defekty i psychiatrzy powinni ich oczywiście zbadać.
Eugeniusz Sendecki, z zawodu lekarz głoszący nacjonalistyczne hasła, jest autorem prawie 200 kontrowersyjnych filmów internetowych. Wraz z kilkuosobową grupą realizuje i prezentuje je pod hasłem Telewizji Narodowej.
W jakichś dziwnych nakryciach.
Nacik dziwne nakrycia głowy. Kto to jest, słuchaj?
To jest chyba Gebert Warszawski.
Gebert, syn Jana Geberta, tak? Z tego hotelu Bristol, tutaj sobie tup, tup, tup szli ci panowie, na Kaczyńskiego pewnie byli, nie?
Chyba tak, ja myślę.
O, popatrz, popatrz.
Może są gejami.
Kilka dni temu opinię publiczną wstrząsnęła wiadomość, że kilku mężczyzn z łopatami udało się na cmentarz Powązkowski, aby wykopać zwłoki profesora Bronisława Geremka. Grób profesora znajduje się w Alei Zasłużonych na tej warszawskiej nekropolii.
Mamy tutaj odpowiedni sprzęt do wykopania Geremka, ponieważ on nie powinien leżeć na polskiej ziemi. On swoją sprawą nam szkodził, swoim zachowaniem nam szkodził, a nic dobrego nie zrobił. A najlepsze, co zrobił dla Polski, to wziął się zabił.
Bronisław Geremek jest tylko symbolem tych ludzi, których chowamy na naszych cmentarzach niesłusznie, jest więcej. Obok niego leży Jacek Kuroń, obok niego leży Kukliński, takie miejsce będzie miał Mazowiecki, takie miejsce będzie miał Michnik, takie miejsce będzie miał Wałęsa.
Nie znam takich faktów, żeby moi przyjaciele kogoś obrażali. My naprawdę nie ziejemy nienawiścią do pana profesora Geremka. Uważam go za bardzo sympatycznego działacza masońskiego, który w Polsce zrobił bardzo dużo dla swojej formacji.
Kiedyś się zdrajcało, na pal nabijało, a teraz słowa nie można powiedzieć? No bez przesady, no.
Nasz reporter w internecie odnalazł także inne filmy szargające dobre imię profesora Geremka. Ich autorzy uważają się za jedynych w kraju prawdziwych Polaków i katolików.
Wprowadzenie zwłok Bronisława Geremka do naszej świętej katedry warszawskiej było profanacją tego świętego ołtarza.
Geremek gardził Polską i Polakami i polską kulturą, wszystkim. To jest człowiek niegodny.
Ale do tej pory nikt w taki sposób nie odważył się naruszyć polskiej wartości, wielkiej wartości. A w Polsce tradycja poszanowania osób zmarłych była świętością.
Tak, jest taka pogańska tradycja, nie mająca nic wspólnego z chrześcijaństwem i katolicyzmem, że o zmarłych nic nie można powiedzieć, tylko dobrze. Nie znajduję w Biblii i w pismach ojców Kościoła takiej frazy. Mnie taki pogląd fałszywy kojarzy się z tak zwaną ideą świętego spokoju. Z tego co wiem, święty spokój nie pochodzi od Boga, tylko od jego przeciwnika.
Naprawdę nie uważa pan, że stwierdzenie, że najlepsze, co zrobił dla Polski, to się zabił, uważa pan, że to nie jest prostackie określenie?
Prostackie, ale jakie trafne. No, trafiło się mu, no.
Eugeniusz Sendecki za swoje radykalne poglądy został już wyrzucony z trzech partii. Za chęć odwołania watykańskiego sekretarza stanu kardynała Tarcisio Bertone z grona swoich znajomych wykluczył go nawet ojciec Tadeusz Rydzyk.
Wtedy się okazało, że już nie mieścimy się w formule Koła Przyjaciół Radia Maryja, które działa przy parafii. Były naciski na naszego proboszcza, żebyśmy stamtąd sobie poszli. No to poszliśmy i zaczęliśmy tworzyć bezdomne Koło Przyjaciół Radia Maryja. Spotykamy się w miejscu publicznym.
Można być najgłupszym, proszę pana, ale jak się ma tytuł, to można wszystko powiedzieć. Tak samo i taką samą władzę ma w Polsce nad narodem kler, który jest kompletnie niepolski, a przekonania ma kompletnie już niepolskie, ale decydują o wszystkim.
Antysemityzm w Polsce nie istniał, nie ma. To jest coś takiego wydumanego i stworzonego właśnie przez samych Żydów.
Film, na którym mężczyźni stoją z łopatami niedaleko grobu Bronisława Geremka, obejrzeli także warszawscy prokuratorzy. Nie znaleźli oni powodu wszczęcia postępowania przeciw autorom tych nagrań.
Prokuratura nie stwierdza okoliczności wskazujących na podejrzenie popełnienia przestępstwa ściganego z oskarżenia publicznego. Ewentualne kroki o charakterze cywilnoprawnym może podjąć wyłącznie rodzina, jeśli będzie taka jej wola.
Innego zdania jest profesor Andrzej Gaberle z Katedry Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Pokazaliśmy mu filmy nakręcone przez Eugeniusza Sendeckiego.
Jest taki artykuł 60 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego, który pozwala prokuratorowi objąć oskarżenie w sprawie prywatno-skargowej, przejąć je do oskarżenia publicznego, jeżeli przemawia za tym interes społeczny. No nie mówiąc o tym, że tam inne jeszcze były wypowiedzi, które zawierają ewidentne treści antysemickie, bo jeżeli się mówi o Żydach i innej hołocie, to wie pan, to jest już treść, która prosi się o wszczęcie ścigania z oskarżenia publicznego.
Także parlamentarzyści bez względu na przynależność partyjną byli oburzeni zachowaniem autorów filmów. Zaskoczyła ich także bezradność i obojętność prokuratury w tej sprawie.
To są po prostu barbarzyńcy. Barbarzyńcy w takim najbardziej zasadniczym znaczeniu tego słowa, czyli ludzie z zupełnie innej cywilizacji. Ani nie z polskiej, ani nie z europejskiej. Skieruję po prostu wniosek swój własny posła Janusza Palikota do prokuratury o ściganie tego przestępstwa, bo musimy bronić fundamentów naszej cywilizacji.
Można się mienić znawcą, katolikiem, patriotą, ekspertem, a ocena należy do innych. Szaleńców się nie sądzi, nie ściga, tylko się leczy.
W filmach Telewizji Narodowej, które kręcone są od przeszło roku telefonem komórkowym, występują zawsze te same osoby. Z ich wypowiedzi wynika jasno, Polska nie jest suwerennym krajem, a ideałem jest Białoruś.
Białoruś jest akurat państwem niezadłużonym i to, że jest taki Łukaszenka, ale tam się zmieni. Tam jeszcze jest więcej wolności.
Był pan kiedyś na Białorusi?
No myślę, że pojadę niedługo.
Czy nie ma pan pojęcia, jak tam ludzie żyją, jaka tam jest bieda?
Bieda? Bieda? No ja widziałem na przykład zdjęcia potężnych ciężarówek robionych na Białorusi, gdzie sam proces technologiczny do powstania tak ciężkiego sprzętu to no, musi być niesamowity. No to są największe ciężarówki na świecie produkowane. To o czym świadczy.
Bezdomne koło przyjaciół Radia Maryja, któremu przewodzi Eugeniusz Sendecki, skupia kilkadziesiąt osób. To właśnie oni podczas pogrzebu profesora Geremka demonstrowali z transparentem. Oprócz demonstracji koło aktywnie uczestniczy także w organizowanych przez siebie wiecach.
Wiemy, że największym zagrożeniem obecnie dla Polaków jest Talmud. Talmud, zbrodnicza ideologia.
U chrześcijanina.
Jak pan ma na imię?
A to za chwilę sobie przypomnę, ale chyba no na imię, nie polskie imię mam niestety nie mogę zdradzić, ponieważ tutaj mogę, no niestety tak wyszło.
Pan ma niepolskie imię, pije herbatę narodową.
No to jest oczywiście jakieś niezrównoważenie, co do tego nie ma wątpliwości. W tym są obrażanie innych na pewno jest czymś, co nie powinno mieć miejsca, jest łamanie norm społecznych. Natomiast odpowiadanie inwektywami na inwektywy raczej tylko napędza ten problem. Wydaje mi się, że najlepiej tego typu osobami na dłużej się po prostu nie zajmować.